Polska kuchnia znana jest z tego, że słynie z dobrej jakości, dobrych, pełnych, bogatych zup. Mówi się jednak, że zupa cebulowa, jest taka teoria przynajmniej, pochodzi z kuchni francuskiej. Ale nie wszyscy tak twierdzą. Niektórzy znawcy i smakosze odnajdują w polskiej kuchni właśnie genezę powstania zupy cebulowej. I rzeczywiście ona się pojawiała w województwie mazowieckim dawno, dawno temu, zupa cebulowa z pulpetami. Postarałem się połączyć jak gdyby francuską myśl przewodnią kuchni i tę genezę, historię kuchni polskiej. I pokażę wam, jak zrobić dobrą, prostą, szybką zupę cebulową. Mamy tutaj już pokrojoną cebulę, cebulę pokrojoną w piórka. Pokrojoną cebulę będziemy smażyć. No i pierwsza, ale zawsze obowiązująca zasada. Więcej smaku to więcej przypieczenia, to więcej przypalenia. W przypadku cebuli nie odchodzimy od tej zasady. Nagrzany lekko garnek, wlewamy troszkę oleju słonecznikowego i będziemy smażyć cebulę, w zasadzie ją podduszać. Nie chciałbym, żeby ona złapała mocnego koloru. Chciałbym, żeby długo, namiętnie się dusiła, bo wtedy będzie miała lepszy aromat. Zrobimy to partiami, tak by cebula rzeczywiście była dobrze przesmażona, więc pierwsza część już jest w środku. Na razie nie doprawiamy niczym. Zajmiemy się natomiast pulpetami, które chciałbym przygotować. Mięso mielone trzeba dobrze doprawić. Otóż pulpety będą smażone, bo znowu czym więcej smażenia, tym więcej aromatu. Zresztą to, co zostanie na patelni, później wykorzystamy do zupy. Zupa cebulowa, ta francuska klasyczna, to przede wszystkim a. Dużo alkoholu. To porto, to sherry, to odrobina brandy bądź koniaku, to wino czerwone bądź białe, w zależności od tego, jaką zupę robimy. B. Bardzo bogaty skład przypraw. Tymianek, zioła prowansalskie, estragon, rozmaryn. To wszystko ma tworzyć ładny bukiet. Tymianek trafi, ale do zupy. Mam natomiast tutaj troszeczkę suszonej kolendry. Tę kolendrę utrę i dodam do mięsa. Może ona nie występuje w klasycznym przepisie francuskim, ale w moim na pewno już tak i występowała bardzo często w tradycyjnych przepisach kuchni staropolskiej. Dobrze utarta kolendra, moi drodzy, to sposób na to, żeby ona nie pływała później na powierzchni bądź wywaru, bądź też zupy, ale na pewno też nie gryzła nas w podniebienie w pulpetach, więc trzeba ją rzeczywiście mocno rozetrzeć na pył. Dodajemy mniej więcej jedną małą łyżeczkę utartej kolendry i taką samą łyżeczkę kminku, który również rozcieramy. On już się nie utrze tak ładnie jak kolendra, ale na pewno trzeba go obudzić, trzeba wyzwolić z niego aromat, dlatego mocno pocieramy go w moździerzu jak najbardziej się da. Tak jest. I jedna łyżeczka kminku ląduje w mięsie. Do tego wszystkiego dodamy rzeczy, które już mam posiekane. Jedna łyżka drobno posiekanego czosnku i jedna łyżka posiekanej natki pietruszki. Doprawiamy białym mielonym pieprzem, odrobiną soli Mieszamy teraz dokładnie masę tak, żeby rzeczywiście była dobrze wyrobiona. Nie będę dodawał żadnego jajka. Chcę, żeby były to pulpety naprawdę delikatne, więc muszę zadbać o to, żeby masa była idealnie wyrobiona. Ok. Masa wyrobiona zaczyna kleić się do ręki, więc to w zupełności nam wystarczy. Teraz już tylko podzielimy na małe części, takie by uformować odpowiednie pulpety i będziemy smażyć. Druga część cebuli idealnie zrumieniona, ze znakomitym aromatem, więc możemy wreszcie przełożyć tę pierwszą część. I teraz to wszystko razem jeszcze poddusić, ale już z przyprawami. I te same przyprawy na początku, które dodawaliśmy do pulpetów. Troszeczkę kolendry, mniej więcej jedna mała łyżeczka, pół łyżeczki kminku i do tego jedna duża łyżka płaska suszonego tymianku. Jeżeli dziwicie się, że suszony tymianek dodaję do moździerza, przecież on nie musi być teoretycznie mielony. Otóż mylicie się. Jeżeli go zaczniemy rozcierać, znacznie ładniej pachnie. Oczywiście ten aromat wzmocni się podczas gotowania, ale chciałbym z tych przypraw utworzyć mieszankę, którą będę doprawiał swoją zupę cebulową. Chciałbym, żeby ona była naprawdę bardzo pachnąca. Dodajemy teraz na razie jedną łyżkę wszystkich przypraw, które utarliśmy w moździerzu. To, czego nie lubię, to zupy cebulowej, która jest taka tylko rosołowa. Chciałbym ją troszeczkę mimo wszystko zagęścić, żeby była taka jak wszystkie zupy w kuchni staropolskiej, oprócz rosołu, które są lekko zawiesiste. Dlatego też małą łyżeczkę mąki pszennej rozsypuję już teraz na cebuli, by tę mąkę razem z cebulą i przyprawami troszeczkę podsmażyć. I mieszamy. Wlewamy teraz tutaj troszeczkę białego, wytrawnego wina, tak by ściągnąć z dna patelni wszystkie aromaty, żeby wszystkie rozpuściły się w tym winie, by nadać też odpowiedni charakter przyprawom i samej zupie. Czekamy, aż wino odparuje, pozbędziemy się alkoholu, a zostanie sama esencja przypraw, natomiast w tym samym czasie możemy zająć się formowaniem pulpetów. Jedna zasada prosta, mówiąca o tym, by pulpety nie przyklejały się do dłoni, to ta, by natrzeć je wcześniej troszeczkę oliwą i następnie formujemy małe kuleczki. I takie kuleczki delikatnie spłaszczam. O właśnie. Tak przygotowane pulpeciki teraz już musimy tylko obsmażyć na złoty, chociaż właściwszym byłoby powiedzenie lekko brązowy kolor z każdej strony. Nagrzany olej i smażymy.
Zobaczcie, co się stało w zupie. Mąka, którą dodaliśmy, zupełnie się rozpuściła. To wszystko ładnie się połączyło, ale ta zupa nie będzie miała takiego kształtu, więc trzeba ją rozrzedzić. Kiedy wino już nam odparowało mniej więcej o połowę objętości, dodajemy tutaj coś, co nada również charakter całej potrawie. To wywar, który ugotowaliśmy na warzywach. Jest on w przepisie. I tym wywarem zalewamy podduszoną cebulę na winie. I teraz to wszystko musimy gotować. Myślę, że około 30 minut, chociaż w przypadku zupy cebulowej, czym dłużej, tym lepiej. Ten czas rzeczywiście działa na jej korzyść. Pulpety przesmażone, zupa prawie gotowa. Chciałbym te pulpety jednak teraz zdjąć na talerz, ponieważ tu na patelni jest coś, co bardzo jest mi potrzebne do tego, by zupa smakowała lepiej. Trzeba patelnię zdeglasować, czyli zalać ewentualnie albo winem, albo wywarem i wtedy dodać to wszystko, co tutaj przypiekło się na dnie patelni, do zupy, no bo to przecież dodatkowy aromat. No i teraz jeszcze jedna rzecz, o której trzeba pamiętać. Jeżeli wasza zupa z jakichś powodów nie jest jeszcze taka lekko zawiesista, chcielibyście, żeby była, to ten moment trzeba wykorzystać. Na patelni mamy niewielką ilość oleju po smażeniu pulpetów. Mamy też dużo smaku, więc mąki takiej świeżej do zupy raczej nie dodajemy, no bo ciężko ją jest rozpuścić. Ale już przesmażyć tę mąkę delikatnie na tym oleju można. Pół łyżeczki mąki. Chwilę to wszystko smażymy. Powstaje coś w rodzaju zasmażki i szybciutko zbieramy z dna patelni za pomocą wina bądź wywaru, jeżeli wam został. A ja mam jeszcze wino. To wszystko tutaj się przykleiło. No i w ten sposób mamy koncentrat aromatów, koncentrat mięsnego smaku, który dodam do zupy na samym końcu. Zobaczcie, jaki kolor przybiera teraz wino. I taki kolor też powinna przybierać powoli zupa. Chwilę to podgotuję, żeby zniwelować maksymalnie kwaśny aromat wywaru, żeby odparować trochę wina, żeby została tylko esencja, rzeczywiście prawdziwa esencja smaku, ale już teraz, żeby nie dublować później przypraw w zupie, dodaję troszkę pieprzu, soli i cukru. Pieprz, sól i cukier to trzy rzeczy, które trzeba koniecznie dodać, żeby złapać odpowiedni balans i smak zupy cebulowej. Dobra. No i teraz takim aromatem, takim smakiem możemy powoli doprawiać zupę. Oczywiście brakuje przypraw, tych samych, które przed chwilą dodawałem do smaku, tego z patelni. Dlatego też doprawiamy zupę solą, odrobiną pieprzu, białego mielonego pieprzu i cukrem. Zupa ma być lekko wytrawna, lekko kwaskowa, ale złamana również tą słodyczą. Dodajemy na samym końcu troszeczkę czosnku posiekanego i możemy podawać. Niech się tylko jeszcze chwilę podgotuje. Przegryzie razem ze smakiem. Moim zdaniem możemy podawać.
I teraz kilka jeszcze ciepłych pulpetów. Posypujemy teraz natką pietruszki. I to, co sugeruję wam zrobić, to, co trzymałem do samego końca, to dodać do zupy wyszorowaną, sparzoną, umytą skórkę z cytryny, która sprawi, że nabierze ona lekko cytrusowego aromatu. Jeżeli chcecie, możecie dodać go wcześniej do zupy. Ale tak, zupa będzie bardzo świeża, lekka i będzie dobrze pachniała. Spróbujcie sobie zrobić. Nie zawsze to muszą być flaczki pomidorowa czy też ogórkowa. Cebulowa znakomicie się również odnajduje, przynajmniej w moim domu. Smacznego!